Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne byki w czytaniu miesięcznym dla singli na luty 2024 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co Cię czeka w zbliżającym się miesiącu w uczuciach, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam również moje inne czytania miesięczne dla znaków zodiaku, czytania tematyczne typu wybierz talię na relacje i uczucia, a także czytania tygodniowe, które ukazują się co niedzielę. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam, wszystkie moje czytania są dla Was. Dobrze, moje kochane byki, od słów do czynów. Po lewej stronie to, co Was czeka w uczuciach w zbliżającym się miesiącu. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Natomiast tuż przede mną, w dolnej części ekranu będzie karta rada. Jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej sytuacji. Byk w zbliżającym się miesiącu w uczuciach. Dziewiątka kielichów, rycerz mieczy, król buław, tło, siódemka mieczy, wieża, król pentakli i rada, dziesiątka kielichów.
Dobrze, moje kochane byki. Przechodzimy sobie do waszego czytania. Aż się musiałem zastanowić chwilę nad tymi dwoma królami, których tutaj mamy, ale myślę, że one mają swoje znaczenie, szczególnie ten w tle, bo musiałem nad tym królem pentakli, co on tutaj oznacza, ale zaraz sobie przejdziemy do tego, co on tutaj może dla was oznaczać. Dobra, zaczynamy od dziewiątki kielichów, rycerza mieczy i króla buław. Moi kochani, albo macie w swoim otoczeniu osobę, z którą, nie wiem, spotykacie się, poznajecie się, albo bardzo prawdopodobne, że w tym miesiącu poznacie taką osobę. Bardzo prawdopodobne, że będzie to trygon ognia, czyli baran, lew lub strzelec, król buław. Osoba zazwyczaj charyzmatyczna, pociągająca, fizycznie też się zazwyczaj podoba, taka pełna ognia, pełna, taka zdecydowana, jeśli chodzi o działanie. Także tutaj w pewien sposób ten król buław może jakby was ciągnąć do tego króla buław, tak? Może być pomiędzy wami pewnego rodzaju też przyciąganie, ale co ciekawe, jeżeli już się spotykacie z takim królem buław, albo inaczej, poznacie tego króla buław w lutym, rycerz mieczy, bardzo ciekawa energia, bo karty podpowiadają, że w lutym z tym królem buław będzie jakiegoś rodzaju nieporozumienie, bo król mieczy, rycerz mieczy, przepraszam, to jest bardzo często karta słów pod wpływem chwili, tak, wyznań, emocji, pod wpływem emocji, ale to będą raczej takie negatywne energie. To nie jest tak jak w paziu na przykład kielichów, że to są wyznania pod wpływem chwili takie doceniające drugą osobę. Nie, to są raczej takie, wiecie, jest jakiś temat do obgadania, widać, że się zaczyna się nie zgadzać, jedno coś powie, drugie odpowie i zaczyna się robić zgrzyt. I w tej sytuacji macie jeszcze dodatkowo dziewiątkę kielichów, a dziewiątka kielichów to jest radość. Ja to nazywam kartą zadowolonego z życia singla. Jest to energia, w której my się tak naprawdę cieszymy swobodą, wolnością, tym, że mamy święty spokój. I powiem wam tak, w tym miesiącu karty pokazują, że ze względu na spięcie z jakimś mężczyzną, ze względu na jakąś taką trudną rozmowę, bardzo też prawdopodobne, że wy po prostu będziecie się na przykład spisać z kimś, właśnie z tym królem buław, na przykład na jakimś portalu randkowym, czy też komunikować się z nim poprzez jakieś tutaj jakiegoś rodzaju komunikatory, tak? I tutaj od słowa do słowa wejdziecie w trudny temat. W związku z tym Rycerz Mieczy właśnie mówi o takiej nerwowej atmosferze, o takiej niepotrzebnej wymianie zdań, po której bardzo często albo już nie mamy ochoty z kimś rozmawiać, Albo w ogóle dochodzimy do wniosku, że kontakt z tą osobą jest bez sensu, że szkoda nam na to naszej energii, siły, szczególnie, że macie tutaj właśnie tą dziewiątkę kielichów, czyli to jest karta właśnie doceniania świętego spokoju w swoim życiu. Bardzo prawdopodobne, że wy w tym tygodniu ze względu na jakąś taką rozmową, to ciężko by to było nazwać, bo rycerz mieczy to jest raczej wymiana zdań, nie? Rozmowa to by była na przykład w paziu mieczy, tak, to była rozmowa, albo pisanie z kimś w paziu buław. Tutaj to jest raczej wymiana jakichś swoich racji, tak, gdzie tak naprawdę wy dojdziecie do wniosku, że może wam jest w sumie dobrze, że nie musicie się z nikim użerać, że wam jest może nawet dobrze, że nie musicie tutaj z jakimiś takimi osobnikami, no takiej wątpliwej dla was, jeśli chodzi o wasze patrzenie na tą sytuację, o takiej wątpliwej, wątpliwych oczekiwaniach tej osoby mieć po prostu do czynienia, tak, bo te karty wskazują jasno, że wy po prostu po jakiejś rozmowie w tym miesiącu zwątpicie w ogóle może i w chęć poznawania na razie kogokolwiek, tak, bo to, tak jak mówię, dziewiątka kielichów właśnie to jest taka energia, w której my lubimy swoje towarzystwo, lubimy święty spokój, lubimy to, że z jednej strony w dziewiątce kielichów to jest tak, że chcielibyśmy tej dziesiątki kielichów, tak, czyli która zresztą jest jako tutaj jako rada, czyli chcielibyśmy być szczęśliwi z drugą osobą, być spełnieni, mieć szczęście, mieć takie poczucie, że mamy wszystko, ale w dziewiątce kielichów, która jest kartą, która jest następstwem ósemki kielichów, która znowu jest kartą odejścia od trudnych emocji, trudnych doświadczeń. To jest bardzo często właśnie dziewiątka kielichów to jest osoba po przejściach, która docenia to, że nie musi się nikomu tłumaczyć, że nikt nie ma toksycznych oddziaływań w swoim życiu, że nie musi się z nikim użerać, nikt nie ma tutaj decydującego wpływu na nią, tak? I właśnie ta energia tutaj w postaci tej dziewiątki kielichów to jest, mówię, po jakiejś trudnej rozmowie, po wymianie zdań, docenienie tego, że możecie bardzo szybko na przykład z kontaktu z tym królem buław zrezygnować. To jest też, tak jak mówię, nie ukrywajmy, że wy, byki, jesteście dość takim też znakiem upartym, jeśli chodzi o swoje racje, tak? Jeżeli ktoś was będzie tutaj na siłę, bardzo prawdopodobne, bo też rycerz mieczy, jeżeli ten król buław miałby inne cele, inne oczekiwania, to rycerz mieczy też mówi o próbie takiego niemalże siłowego przekonania kogoś do swoich racji, tak? Albo narzucenia swojego zdania. Może być tak, że jeżeli wejdziecie na przykład w trudny temat, to ten król buław będzie próbował wam powiedzieć, że jest inaczej niż wy uważacie, tak? Więc tutaj też problemem może być kwestia, jaką poruszycie. Tak, bo wy będziecie mieli swoje patrzenie, ta osoba swoje patrzenie. No i zaczniecie bardzo często, moi kochani, jak wchodzimy w grząskie tematy, to niestety jest tak, że najpierw każdy wyraża swoją opinię, później każdy coraz mocniej tak próbuje drugie przekonać co do swoich racji, a później, no jeżeli nie mamy, jeśli chodzi o tą sytuację, albo my, albo ta druga osoba dystansu, no to dalej idzie w epitety tak na swój temat. Więc tak tutaj ta sytuacja wygląda, że właśnie ten król buław może chcieć w pewien sposób narzucić wam jakieś patrzenie na jakąś sytuację i w związku z tym, no niestety, ale zakończy się to bardzo dużym nieporozumieniem. Więc jeśli chodzi o ten miesiąc, o poznawanie nowych osób, to możecie tak naprawdę w tym miesiącu bardzo szybko rozpocząć jakąś relację, bo to też w rycerzu mieczy to też bardzo szybko, oznacza to dosyć szybką komunikację, szybką wymianę zdań, szybką wymianę poglądów, ale karty pokazują, że możecie trafić po prostu na grząski temat, w związku z tym coś się może szybko zacząć i szybko skończyć, tak? I dojdziecie do wniosku, że jesteście zbyt różni, tak? No i przede wszystkim wy, czyli jako znak byka i ten król buław, tutaj też może chodzić o to, że okaże się, że i wy, i ta osoba macie dość sprecyzowane swoje cele, swoje opinie i w niektórych kwestiach mogą być one bardzo rozbieżne. Tak? Mi się nawet w tym momencie pomyślało o tym, że na przykład zaczniecie gadać, rozmawiać na tematy polityczne i tutaj się zetniecie, tak? Bo to są często bardzo takie tematy, na które nie warto wchodzić na samym początku. I co ciekawe, najgorsze jest w tym wszystkim to, że ta osoba może próbować was, nie wiem, w jakiś sposób przekonywać albo umoralniać co do waszych jakichś opinii, co do waszych poglądów. No dlatego wy w dziewiątce kielichów będziecie tacy, jak ja mam z kimś takim mieć kontakt, to ja dziękuję, to ja wolę na razie dać sobie spokój, tak? Cenię przede wszystkim to, że nie muszę się nikomu tłumaczyć, nie muszę tutaj, jeżeli nie mam ochoty, to wysłuchiwać czyjegoś gadania, tak? Czyli to może też bardzo szybko, moi kochani, wyjść bardzo mocny, jeżeli mamy tutaj właśnie do czynienia z tym połączeniem kart. Może być też tak, że bardzo szybko wyjdzie, że ta osoba bardzo na przykład nie lubi sprzeciwu, albo bardzo nie lubi, jak ktoś ma inną opinię, że nie ma odpowiedniego dystansu do pewnych kwestii, tak? Dlatego, tak jak mówię, dlatego mamy tutaj te karty takiej wymiany zdań. Jeśli chodzi o tło, Król Pentakli, Wieża, siódemka mieczy. Król Pentakli mi się skojarzył z kimś z waszego trygonu, czyli bardzo prawdopodobne, że energia męska byka, panny bądź koziorożca bardzo często też się tutaj pokazuje. Jest to osoba, która mogła w przyszłości mieć wpływ na waszą stabilizację, czyli to może być jakiś były mąż albo były partner. Wieża i siódemka mieczy pokazują, że on może w tym miesiącu coś od was chcieć, czegoś od was oczekiwać, albo jakieś informacje od niego, albo na jego temat mogą spaść troszeczkę jak grom z jasnego nieba, bo mamy tutaj kartę wieży, tak? Czyli mogą tutaj, albo też może się pojawić jakiś nagły kontakt ze strony tej osoby, którego wy się nie spodziewacie, ale karta siódemki mieczy mówi, jest to karta, ja to nazywam kartą złodzieja, jest to karta czyjejś kombinacji, bardzo często na pograniczu manipulacji. Bardzo prawdopodobne, że jeżeli były partner będzie się do was odzywał w tym miesiącu, to będzie czegoś od was chciał. A jako że jest tutaj pokazany w karcie króla Pentakli, czyli dóbr materialnych, bardzo prawdopodobne, że nie wiem, będzie oczekiwał jakiegoś zwrotu albo będzie chciał tutaj jakieś kwestie materialne obgadać, które macie sporne, tak? Czyli albo tak jak mówię, tutaj może chcieć rościć sobie od was coś, tak? Może jakieś macie niezałatwione sprawy, czegoś wspólnego i teraz ta osoba, albo może się po prostu upomnieć o czymś, o czym myśleliście, że już dawno zapomniał ten król Pentakli. On się odezwie, że nagle czegoś potrzebuje, tak, co było wspólne albo co zostało u was. Bo tutaj właśnie, tak jak mówię, król Pentakli to jest bardzo często karta osoby, która albo w tym momencie ma wpływ na kwestie wasze materialne, albo w przeszłości miała, tak. Mieliście na przykład, nie wiem, wspólnie żeście gospodarowali jakimś dobrem, albo ta osoba miała jakiś właśnie wpływ na wasze kwestie materialne, albo was tutaj jakieś kwestie materialne wspólne łączyły, czyli na przykład wspólna jakaś działalność. I karty pokazują, że karta wieży tutaj o nagłym zdarzeniu, o nagłej wiadomości, o nagłym też pojawieniu się tej osoby, co jest bardzo istotne. Natomiast za tym się będzie coś kryło, czego bardzo prawdopodobne, że na początku to, czego wy się nie będziecie spodziewać, bo połączenie tych dwóch kart właśnie to jest karta nagłych zdarzeń, a ta siódemka mieczy to jest karta no, ukrytego tła, tak, czegoś, czego wy się nie spodziewacie, karta manipulacji, karta złodzieja, więc to jest bardzo często karta tego, że ktoś jakieś takie swoje prawdziwe oczekiwania albo swoje prawdziwe jakieś tutaj roszczenia na początku będzie ukrywać, czyli na przykład odezwie się nagle znienacka, niby chcąc coś wyjaśnić, porozmawiać, ale się okaże, że chodzi o coś konkretnego, o czym ta osoba na początku nie powie, po to, żeby was może nie zniechęcić do rozmowy czy do wyjaśnienia pewnych sytuacji. Także tutaj, jeśli chodzi o ten miesiąc, możecie się spodziewać kontaktu kogoś z przeszłości.
Co ciekawe, to też może chodzić o to, że, bo też król Pentakli, co prawda tutaj mamy czytanie na sprawy uczuciowe, ale ta karta może pokazywać też, moje kochane byki, że jeśli chodzi o waszego pracodawcę, o waszego szefa, to że też jakieś nagłe wiadomości dotyczące waszej pracy albo współpracy w tym miesiącu przyjdą do was, bo właśnie ten król Pentakli bardzo często właśnie też jest kartą szefa. Jeśli chodzi o kartę Radę, dziesiątka kielichów, ona mówi o tym, żeby dążyć do swojego szczęścia, dążyć do swojego spełnienia, żeby nie zniechęcać się, pomimo tego, bo karty tutaj pokazują, że wy możecie w tym miesiącu źle po prostu trafić, tak? Jeżeli chodzi o poznanie nowej osoby, to nie będzie to, a nawet jeżeli pod pewnymi względami ta osoba wam będzie odpowiadać, no to problemem będzie komunikacja, albo właśnie zbyt... Ta osoba, o którą tutaj może chodzić, ona może prowadzić taką zbyt konfrontacyjną komunikację, tak? Czyli albo będzie tak, jak ja chcę, albo kogoś przekonam do swojego zdania, albo nie chcę tutaj rozmawiać w ogóle. Także tutaj możecie po prostu w tym miesiącu trafić na osobę, która będzie no taka zbyt agresywna, jeśli chodzi o ten swój styl komunikacji. Co ciekawe, może też ta osoba, król mieczy, rycerz mieczy w połączeniu z tym królem buław, powiedzieć, te karty mogą o tym, że ta osoba powie wam coś, tak, co wam się po prostu bardzo nie spodoba i po czym postanowicie tą relację bardzo szybko zakończyć. Uznacie, że to nie jest ktoś dla was. Też może być tak, że ta osoba powie coś, z czym wy się na przykład totalnie nie zgadzacie, co na przykład będzie godziło w wasz światopogląd. Tak? Przypuśćmy, że ta osoba właśnie ma totalnie inne patrzenie na świat, ma inne opinie na temat na przykład, nie wiem, jakichś konkretnych spraw i tą opinię w tym miesiącu w stosunku do was wyrazi i wy tak pomyślicie, nie, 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 ja nie mogę być z takim człowiekiem, który uważa coś takiego, tak, albo uważa, że tak powinno być, albo że zgadza się z takim, a nie innym światopoglądem, tak, że jesteśmy zbyt tutaj różni, bo to też rycerz mieczy to są słowa, które są powiedziane niefortunnie, tak, albo doprowadzają do tego, że my tutaj uznajemy, że pewny, jeżeli ta osoba ma takie, a nie inne poglądy, no to nie jest ktoś dla nas. Także tutaj, moje kochane byki, karty pokazują, że w tym miesiącu może się ktoś w waszym życiu pojawić, ale problem będzie polegał albo na komunikacji, właściwie to na sposobie komunikacji tej osoby. No i w związku z tym też tutaj karty pokazują, że może być niechęć do rozwijania tej relacji, nawet po waszej stronie, bo to wy tutaj w dziewiątce kielichów uznacie, że Wolicie chyba mieć święty spokój, być sami, niż być z osobą, która na przykład w taki sposób się zachowuje. No i też może ta osoba powiedzieć coś, co was od tej osoby odepchnie, doprowadzi do tego, że wy z tą osobą nie będziecie chcieli mieć za wiele wspólnego. No tak naprawdę w dzisiejszych czasach takich tematów jest sporo, tak, no bo też jeśli chodzi o nasze poglądy, bardzo często jeżeli ktoś ma konfrontacyjne poglądy do tych naszych, tak, totalnie odwrotne, no to my się zastanawiamy, czy z taką osobą, która ma jakieś takie poglądy, z którymi się totalnie nie zgadzamy, bylibyśmy w stanie być, tak, bylibyśmy w stanie zbudować trwałą relację. Jeśli chodzi natomiast, tak jak mówię, o tło, bardzo prawdopodobne, że ktoś z przyszłości do was się odezwie. Będzie nagle się tak naprawdę albo informacja o tej osobie, albo ta osoba sama pojawi, będzie chciała z wami na przykład coś wyjaśnić, ale tutaj jest ukryty cel, o którym ta osoba na początku nie powie, tak? Albo tutaj karty podpowiadają, że może też chcieć walczyć o coś swojego, bo karta wieży z kartą siódemki mieczy to jest właśnie walka o jakieś swoje, też nie zawsze czysta walka o jakieś swoje dobra, albo o to, co ta osoba chce od was uzyskać, albo odzyskać to, co na przykład było kiedyś wspólne. Natomiast karta dziesiątki kielichów jako rada jest to karta mówiąca o tym, żebyście nie zważali na to, co się w tym miesiącu będzie działo, bo energie są dosyć takie, że nie do końca musi wam się to podobać, to co się będzie działo. Natomiast żeby to nie wpływało na to, czego wy oczekujecie od życia, czego chcecie w przyszłości, jeżeli chcecie na przykład znaleźć kogoś dla siebie długoterminowo, znaleźć szczęście, miłość i tak dalej, to żebyście oczywiście, jeżeli widzicie pewne przesłanki do tego, że na przykład dana osoba nie jest dla was, ok, odpuśćcie, ale nie rezygnujcie całkowicie z tego planu po prostu znalezienia miłości, znalezienia spełnienia, znalezienia szczęścia, bo to może być tak, że po prostu ten miesiąc nie traficie najlepiej, ale ta osoba, która jest wam po prostu przeznaczona, na was czeka i pojawi się w dalszym okresie, w dalszym terminie później. Dobrze, moje kochane byki, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.